19 lipca 2020 roku. Dzień, w którym odbywa się drugi w tym roku maraton. Gołębie wystartowały o godzinie 6 w miejscowości Wittingen, 792 km do celu. Zakoszowałem 21 gołębi, ale pogoda jest bardzo zła. Dzisiaj wiatr jest wschodni, chociaż w tej chwili to pokazuje 0 i południowy, ale cały czas tak lekki wietrzyk, ale z kierunków wschodnich. Wilgotność 70%. Od godziny 13 u nas pada. No, po 13 to było oberwanie chmury, 30 litrów na metr kwadratowy wody. W tej chwili no to jest tylko taka mrzaweczka, trochę się przejaśnia. Ale czy jest szansa na to, że pojawią się dzisiaj gołębie? No zależy, jak tam jest na trasie. Jeżeli pojawią się, to pojedyncze, myślę, gołębie w oddziale. Na razie czekamy na gołębie. Jest godzina 16:32 w tej chwili. No jest pierwszy gołąb. Godzina 38, 19:38, pierwszy się zarejestrował, trzyletnia samiczka. Myślałem, to ta Klara jest, ale... O, jest drugi. Jest, teraz. No jest druga teraz. Ta co przedtem była pierwsza, to Maja. No od ciebie leciała. Pierwszy to nie widziałem, patrzyliśmy z Witkiem tutaj na tego, a słyszę sygnał, że się melduje na wlotce. No jest trzeci gołąb. Mamy drugi dzień lotu. Wczoraj pierwszego dnia w oddziale było niecałe 100 gołębi. Konkurs trwa nadal. U mnie było 3 gołębie. Mam nadzieję, że dzisiaj z rana gołębie będą dolatywać. No i jest pierwszy gołąb drugiego dnia.
Jest siódmy gołąb. No w tej chwili jest 9 gołębi, piątka typów. Ile wejdzie do konkursu, trudno w tej chwili powiedzieć, ale na tym będę kończył nagrywanie.